Witam, tutaj Avalkiz, to jest Spintires i kontynuujemy dostawę naszym potworkiem maksymalnej wielkości drewna, jaką można w tej grze dostarczyć. I gwoli przypomnienia, ostatnio się zastanawiałem, czy dojechałbym na 90 litrach paliwa jeszcze do celu, czy nie. Już mamy 430, więc jak będziemy mieli 410, oznaczy to, że tam bym się mniej więcej zatrzymał z pustym bakiem. Więc obawiam się, że jednak bym tam nie dojechał na tym paliwie, który miałem. Ja sobie oczywiście ominąłem troszeczkę jazdy przez te bajoro, ale możecie mi wierzyć, że jakoś tam nie gazowałem, nie żyłowałem silnika specjalnie, żeby to paliwo wypalić, czy coś w tym stylu, także po prostu to uciąłem, żeby nie było po prostu znowu takiego taplania się, bo to jest dosyć, dosyć nudne. Tutaj co prawda nie jest dużo ciekawiej, bo też się dosyć snujemy. Spróbuję wrzucić jedynkę plus, ale oj, nie, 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 za mało mocy, mój panie. To się nie uda. Na jedyneczce sobie musimy tutaj ostrożnie przyjechać. Właśnie chyba minąłem krater, tak jest. Więc zaraz powinien być ten placyk, z którego brałem belki. No i zaraz za nim powinny być rozsypane te belki. <laughs> Przynajmniej trzy jeszcze tam zostały. Mam nadzieję, że się będzie dało koło nich przejechać. I kawałek dalej już jest mostek i za mostkiem zaraz jest już nasz cel. No to się fajnie mówi, nie? Ale z taką prędkością to tam dojedziemy dosyć późno. No i tutaj były beleczki i tutaj je elegancko mi się udało załadować, szybciutko, wszystko pięknie, tylko że zaraz je rozsypałem <laughs> kawałek dalej i zostały trzy, bo trzy sobie zabrałem już później pojedynczo, także nie, widać, że da się tu przejechać, jest na tyle miejsca, na tyle one z boku leżą, jeszcze sobie ładnie odsunąłem teraz, proszę bardzo, że mi to zupełnie nie przeszkadza. Zaraz będzie mostek. Ja sobie kamerę może taką zmienię na tymczasowo, <clears throat> bo tutaj przez te drzewa to ja nic nie widziałem zupełnie. Chociaż czy ja wiem. Tak widzę przynajmniej, co się z kołami dzieje, czy ja przez te kolejne jeszcze jadę, czy nie. Teraz jedynkę plus powinno mi się udać wrzucić. O, gazu, mocy. Teraz to jedziemy dopiero. No, pięknie. Tu jest moja przyczepka, którą musiałem porzucić, bo mi się i tak nie przydała, była już bezużyteczna, więc tutaj niestety sobie zostanie na wieki wieków. Tylko tu już troszeczkę zwolnię, żeby się nie wpieprzyć do rzeki, bo to by było dosyć przykre. No i tak właśnie wygląda zbudowany mostek, ten mniejszy przynajmniej. Tylko trzeba było ten przyczółek tak jakby uzupełnić. No i ja taki zadowolony sobie tutaj już później jadę, prawda, gaz do dechy wrzucony przez piękny, równy most. <laughs> I się okazało, że zaraz jest drugi most, przy którym trzeba dwa razy więcej zrobić, żeby się dało przyjechać. No i tu mamy już cel. Ja tutaj dostarczę zaraz te 6, kurczę, 6 punktów ładunku. Rozładuj, tak jest, 6. Ja sobie złożę przyczepę do przewozu drewna. Świetnie! Świetnie mi się... No, tak, tak, właśnie, dokładnie, o to mi chodziło, świetnie. Fantastyczna sprawa, naprawdę. Tak, tak ją chciałem złożyć dokładnie.
No teraz chyba mi się za bardzo nie uda wycofać tą przyczepę. O nie, dobra, uda mi się. Kto by tam się martwił, że się popsuje, czy coś ta przyczepa. Dobra, teraz mi się powinno udać ją ładnie złożyć. No dobra, teraz się udało. No, także tu mam dostarczony 6 z 8 punktów ładunku, tu na dole mamy 2 z 8, tu chociaż tutaj mógłbym w sumie to dowieść już, jak już tu byłem. Mogłem to tutaj dowieść, to już bym miał jeden cel całkowicie załatwiony. Załatwiona sprawa by była. No tam bym musiał... To wiecie co, najwyżej na razie tutaj to auto zostawię, a potem sobie jeszcze raz pojadę tutaj po drewno i sobie jeszcze raz przywiozę tym razem do tamtego celu, także tu już będę miał prawą stronę prawie że gotową. A tymczasem przesiadamy się do pojazdu B130. Jedziemy sobie już Uralem. Troszeczkę przewinąłem tak jakby do przodu, bo znowu przez to bajoro się za bardzo tym nie da przejechać, bo na jedynce plus jedzie dokładnie tak samo jak na jedynce. Chyba że się rozpędzimy najpierw na czymś bardziej płaskim i mniej grząskim, więc jesteśmy troszeczkę już dalej do przodu, czyli zaraz będzie już ściernisko. Mniej więcej tak jak ostatnio znowu jedziemy. Znaczy dokładnie tak jak ostatnio z tamtym dużym pojazdem, bo warsztat jest oczywiście po drugiej stronie mapy niż skład drewna, więc no tak to wygląda niestety. Co więcej, pojedziemy sobie prawie tą samą trasą co ostatnio, znaczy tą samą trasą dokładnie co ostatnio, tylko że pojedziemy jeszcze troszeczkę dalej po prostu wtedy, bo pojedziemy do następnego celu. No, jakieś drzewo musnąłem, jakąś brzuskę. No i zobaczcie, teraz jedynka plus wskoczyła dopiero na swoje własne, prywatne obroty, takie jakie je mają być. Dopiero po tym jak wjechałem gdzieś na coś, co jest mniej grząskie. Jak wjechałem znowu w bajoro, to znowu zwolniłem. Że te prędkości to są takie średnie na jeża. Auto już mam całe z błota, takie ładne, czyste było. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego mi tutaj jest, <clears throat> po co mi tu nadwozie takie kontenerowe. Ale to nie jest jedyne nadwozie, które tu mam zamontowane, bo w środku kontenera jest też nadwozie zwykłe, takie burtowe, gdzie mogę załadować sobie drewno. Ono jest wzięte z domyślnego samochodu, więc ono jest troszeczkę za krótkie na tego Urala. To jest chyba Ural, nie wiem, bo tak się nazywają dodatki do niego, Ural coś tam, więc podejrzewam, że to jest Ural, może i nie, nie ma znaczka, więc jest trochę utrudniona sprawa, ja się na tym za bardzo nie znam, więc nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć, co to jest za samochód. Chociaż chyba na tej stronie, z której ją ściągałem, on się jakoś inaczej niż Ural nazywał. Cholera wie, jak ktoś się zna, to niech się wypowie. Ja się nie znam, też się wypowiadam, co jest niewłaściwe, ale niestety czasami trzeba. Tutaj znowu muszę tego kolegę zatankować. No i coś mówiłem, tu pod spodem jest nadwozie takie zwykłe skrzyniowe, więc mam nadzieję, że uda się tutaj załadować drewno, które po prostu będzie tak jakby w środku, więc nie będę po prostu widział tego, jak bardzo to nadwozie nie pasuje do tego auta, dlatego że mam właściwe nadwozie do tego auta zamontowane na tym nadwoziu, które jest niewłaściwe. Dziękuję. I zaraz sobie najpierw zatankujemy oczywiście i sprawdzimy, czy da się tutaj załadować w ogóle drewno. Mam nadzieję, że tak. Mam pod spodem to nadwozie, które się nadaje do tego celu. No tutaj nawet gdzieś wystawało gdzieniegdzie spod spodu.
Już teraz chyba nie widać. Już nie wiem, który to był element, który wystawał z tego. Tankujemy, dziękuję bardzo. I jedziemy po drewno. No trzymajcie kciuki, że się da na to teraz załadować w ogóle drewno tam do środka. Drewno w kontenerze będziemy sobie wieźć, czemu by nie? Zawracamy. Oczywiście na raz mi się nie uda, bo czemu by mi się miało udać na raz tutaj zawrócić. Jedyneczka, jedyneczka. Dobra. I chwila prawdy, jeszcze do przodu. Chwila prawdy, uwaga. Średnie, krótkie kłody. O! Jest! <laughs> Wystają z tyłu kłody. No dobra. Kurde, nie, mogliby to nadwozie jakieś zrobić, ale samo auto jest fajne, tylko że z nadwoziami troszeczkę jest słabo, bo są tylko dwa. Jest to, ten kontener, który wygląda po prostu taki wielki kloc. Tak w sumie wyglądają kontenery, więc ja się tam jakoś nie czepiam szczególnie. I jest takie nadwozie burtowe, na które chyba się nie da nic załadować, bo tam jest tylko pod spodem napis, że 100 punktów jakoś naprawy jest w nim, ale nie da się nic przewozić chyba, bo jak się da przewozić, to jest pokazane, że może przewozić ładunki, więc niestety tego chyba brakuje. No ale samo auto jest fajne, no także niech już będzie, nie? No tak to wygląda i tak wygląda drewno z tyłu. <laughs> No cóż, pierwszy zbugowany pojazd w grze, którym jeżdżę. Także jest ciekawie, muszę przyznać. Ciekawe, czy teraz się na przykład uda na jedynkę plus wrzucić, czy to auto się będzie zachowywało tak samo jak gaz, także dopiero z obciążeniem sobie te koła jakoś lepszą przyczepność znajdą? Chyba nie bardzo. Znowu mniej więcej to samo, co na pustym aucie, czyli na jedynce plus jedziemy dokładnie tak samo jak na jedynce zwykłej. No ale zawsze, nie wiem, chyba jest, nie wiem, może mniejsze spalanie czy coś takiego na jedynce plus. Jest 11 litrów na minutę, a na jedynce jest też 11. No dobra, no to zupełnie nie ma żadnej różnicy. No to w takim razie jedziemy na jedynce, dopóki nie wjedziemy zaraz tam do lasu. Tam sobie wrzucimy jedynkę plus, będę tylko musiał uważać, żeby się nie wykopyrtnąć gdzieś w drzewo, bo to auto ma dosyć fajną prędkość. Też na jedynce plus. Fajnie się tym asfaltem ciśnie. Ja to poza odcinkiem sobie takiego drifta strzeliłem na zakręcie, że aż <laughs> normalnie w drzewo tak fajnie bokiem wcisnąłem. Ale na szczęście nie widać nic po tym kontenerku, że taka rzecz się stała, więc w sumie mogłem nie mówić. Bo wtedy nic nie było. W ogóle widzę, że mi światełka te z przodu świecą przez kontener, co jest dosyć przykre. Te obrysówki, co są na górze. O, buga znalazłem, zobaczcie, buga znalazłem, a już się naprawił.
Dobra, proszę nie wjeżdżać w drzewo, dziękuję. Dobra, wyjechaliśmy już z bajora, możemy wrzucić jedynkę plus i jeszcze sobie kamerę z przodu do... Jedynka plus pod górkę jednak nie zdaje egzaminu zawsze. Dobra, tutaj dajemy jedynkę plus. Jeszcze wyłączę na przykład blokadę dyferencjału, żeby było śmieszniej. I ciśniemy, jedziemy tym koksem. O, jeszcze sobie zobaczcie. Mogę sobie przez okno wyjrzeć, jak sobie to radzi. Całkiem fajny pomysł z tą kamerą. Aż się samo odsunąłem tutaj przed tym mikrofonem, nie wiem, czy to było słychać, że się... O, prosto. Jedziemy prosto. Nie wiem, czy to było słychać, że jak sobie kamery nie mogłem ustawić bardziej, to z głową próbowałem sobie zobaczyć, co trzeba, ale niestety nie wiedzieć czemu, ale mi się nie udało zobaczyć więcej. No tutaj nasze drzewo przewrócone. Czemu ono mi wpadło pod koła? Dlaczego? Widzieliście to. Drzewo samobójca. No tu pod górę, czy uda nam się na jedynce plus wyjechać? Udało się. Kurczę, ale tu prujemy teraz. Ja pierdzielę. Co za prędkość. To mi się podoba. Dobra, tutaj jest nasza porzucona przyczepka. Kurde, jak mi głupio, że musimy znowu tą samą trasą jechać, no. Ale nie bójcie się, zaraz będzie już po nowemu. Dobra, tutaj sobie niestety kamerę muszę zmienić, żeby się nie wpieprzyć do rzeki przez przypadek. Pomalutku wjeżdżamy na... Ło, ale sobie zanurkowałem ładnie. Pomalutku wjeżdżamy na nasz piękny mostek. A zaraz będziemy jechać przez jeszcze piękniejszy. Zobaczcie, a te piękne... To drzewo tak fajnie wystaje z tyłu. Dobra, automat i zobaczcie, jak to auto jest szybkie. Uwaga. Trójka, czwórka. Gaz do dechy, jej, co za prędkość, zobaczcie, jak fajnie. Tylko że teraz zaraz chyba będziemy musieli zredukować. Ja nie chcę tego rozładować tutaj, tylko jedziemy dalej. O, łup w ten. Nie chcę tu tego rozładować, nie chcę rozładować, nie chcę rozładować, idziemy dalej. Co prawda rozładowując to tutaj, mógłbym już tutaj całkowicie, że tak jakby, co? Że tak powiem, zapotrzebowanie na drewno zlikwidować tutaj w tym jednym miejscu, ale idziemy sobie dalej. Dobra, jak tutaj mam przejechać teraz? Ja chcę jechać nie tu, tylko tu. Jak tam najwygodniej byłoby dojechać? No jak skoro jestem już tu, ja to zrąbałem, bo ja miałem tędy jechać. Tak ostatnio mówiłem, że będę tędy jechał, ale jak już jestem tu, no to co? Zjeżdżamy, no nie, zjeżdżamy tu, no i tędy. Tam znowu przejedzie przez swoje rodzinne strony samochodzik, tym razem naprawiony, z nadwoziem takim fajnym i w ogóle. No, dobra. Spróbujemy ominąć te kolejny, te dziury po obu stronach, które wykopałem ostatnio tym dużym. Dobra, ostrożnie. Muszę sobie włączyć chyba blokadę dyferencjału i napęd na cztery koła, żeby się nie jakoś na bok nie trycnąć za mocno. Ostrożnie. Przekraczamy rzeczkę. Okej, bez problemów większych. To drzewo z tyłu tak bardzo mnie rozwala, że aż normalnie nie wiem. Aż to chyba na miniaturkę wrzucę. <laughs> Same te belki wystające z tyłu. Dobra, tutaj jedynkę plus wrzucimy, bo chyba nie jest grząsko. Aż tak. Łopanie!
Dobra, tego się zupełnie nie spodziewałem. <laughs> Łopanie. No to tak. To mnie nieco zaskoczyło. Muszę przyznać, że tego się tutaj nie spodziewałem. Nie, autentycznie, naprawdę, to jest głęboka woda. <laughs> Nie, całe szczęście, że tu mam zaraz coś dużego, co mnie stąd wyciągnie. Uruchom silnik. Ja pierdzielę, ale niespodzianka. Nie, serio się nie spodziewałem, że tam taka dziurwa będzie głęboka. Ja pierdzielę. No to powinno mieć wystarczająco moc, żeby mnie wyciągnąć z tej z opresji. Nawet nie zrzucam tej przyczepy, bo przynajmniej będę miał jakiś balast. <laughs> Ten kontener tam tak żałośnie wystaje z dziury. Dobra, tylko teraz tym muszę uważać, żeby się jeszcze nie wpakować do rzeki. Bo byłoby mi również przykro dosyć. Dosyć bardzo przykro. Dobra, teraz muszę pamiętać, żeby tak sobie radośnie nie wjechać znowu w tę wodę. To jest, kurde, tak koszmarnie głębokie, nie spodziewałem się. Naprawdę się nie spodziewałem, że to będzie takie głębokie. Przejdziemy sobie jakoś lewą stroną. Mam nadzieję, że mi się uda tutaj jakoś nie wlecieć. O, o. Dobra, tutaj teraz muszę wyjechać, bo tu jest znowu za stromo. I spróbujemy to jakoś tyłkiem się wmontować. Dopóki... Przecież nawet jak mógłbym nawet na dobrą sprawę przyczepę rozłożyć. Jeżeli mi braknie wyciągarki, to wtedy zaczepię się o przyczepę dopiero i wtedy powinno mi być lepiej. Dobra, tu jest jeszcze płytko, tu jest jeszcze płytko. Tu jest jeszcze płytko. Dobra, tu mi chyba wystarczy i tak. Co, ja się mogę tylko o przyczepę zaczepić? Ja nie chcę. A o przód? Nie mogę. To muszę o przyczepę. Ło, to nie za bardzo mi o to chodziło. Przyczepa się chyba rozłoży, jak ja ją tak zaczepię. Dobra, do przodu. No, przyczepa się rozłoży, ale dobra, kij z tym. Mniej więcej taki i też tak chciałem zrobić. Dobra, złóż. Rozłóż, okej. Aj, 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 to jest, nie jest tak łatwo go stamtąd wytargać. Spróbujemy wyciągarką troszeczkę pociągnąć. Tam chyba w jakieś drzewo też się wmontowałem, coś mi się wydaje, bo tam się coś wygina tak jakoś niezdrowo. Ale może mi się uda to drzewo zaraz jakoś złamać, chyba że ja właśnie się o to drzewo zaczepiłem przez przypadek. Tak, no, zaczepiłem się o drzewo. Dobra, i to drzewo po prostu wciągnąłem. No i teraz to idzie. Dobra, spróbujemy po prostu wyjechać razem z nim. O, ale zobaczcie, jaki czyściutki, jak się umył ładnie. Proszę bardzo. O, co się dzieje? Prrr, szalony! <laughs> Co tam się stało? Dobra, wyciągamy go z tej dziurwy. Za co ja w ogóle go chwyciłem, to nie wiem. Na pewno nie za... A, coś się tam brzydkiego dzieje. Rwi! O, coś ty się tam zaczepił.
Czemu nie chcesz wyjechać? Coś mu tam... Coś tam się zaczepiło bardzo nieładnie. O! Siła! Kurde. Niech tam wpadnie z powrotem, a ja się zaczepię po prostu o jego dupę. Nie, nie mogę. A za dupę bym go wyciągnął chętnie. Muszę troszeczkę się cofnąć, może go wtedy złapię. Jeżeli on w ogóle ma gdzieś... A, jest uchwyt z tyłu, dobra. I do przodu, i za dupę go spróbujemy wytargać. Chyba że znowu za drzewo zaczepiłem. Chyba znowu za drzewo zaczepiłem, bo auto się nawet nie ruszyło. A nie, to ma chyba tylko z przodu możliwość niestety podczepienia. No to spróbujemy jeszcze raz, niech będzie. Może teraz się uda go wyciągnąć jakoś. O, coś... Coś go tam trzyma, bardzo mocno go coś tam trzyma i to mi się niezupełnie podoba. Spróbuję się trochę cofnąć, żeby go można lepiej złapać. Jeszcze. O, trochę przesadziłem. Teraz mógłbym go w sumie naprawić i spróbować go samego od jakieś drzewo wytargać, ale po co, skoro mam coś takiego? No, jeszcze nie mogę go zaczepić. Teraz dopiero mogę, dobra. Troszeczkę się cofniemy i z rozpędu. Gazu! Ale go... A naczepa, przyczepa jest w powietrzu. O, ale go zaraz... Ja go połamię zaraz, zobaczcie jak ta kabina się wygięła. Co go tam trzyma, cholerę, no? Próbujemy jeszcze raz wziąć rozpęd troszeczkę, najwyżej się rozpieprzę cały, albo naczepa mi się złamie. Dobra. Tak. I teraz jedynka plus, nie. Ale bym go wyrwał zaraz z tą jedynką plus tym autem. Spróbujemy jeszcze raz. Troszeczkę się rozpędzimy. Tak i jedynka plus. Kurde, nie da rady. No to na zwykłą jedynce się rozpędzimy na tyle, ile można i rwi! Wyciągarką. O, coś się dzieje. Jak on się tam... O, ale podskoczył. Ale urwał coś tam się... Oj, a coś się porwał. Dobrze, jedziemy. Ło, co się dzieje? Co się dzieje z tym autem? Ono nie jest przystosowane chyba do wyciągarki tak do końca, nie wiem. Ktoś chyba przyczepił zamiast o ramę to o kabinę. Zobaczcie. Ja go o kabinę ciągnę, ewidentnie. Ktoś tam coś zrąbał z tym modelem. Dobra. To wyłączamy, tylko jeszcze sobie tę przyczepę złożę, żeby nie było. Trzask, teraz mi się udało za pierwszym razem ładnie złożyć przynajmniej, dobra. Nie! Złóż! Z powrotem. No, wyłącz silnik. Zmieniamy pojazd na tego, który jest za daleko, więc muszę to zrobić przez F1. Dzień dobry. Ale mam tutaj 800 punktów naprawy, więc mogę się dwa razy zupełnie naprawić od takiego stanu kompletnego zrujnowania, więc bez problemu. Jedziemy! W końcu udało mi się wyciągnąć. Jedziemy. Muszę pamiętać, że tu jest taka dziurwa głęboka, bo to jest straszne.
Dobra. A, już ostatnia prosta, znaczy nie prosta, ale już tutaj wiem, jak to ten teren wygląda, więc tutaj nie ma żadnego problemu, żeby tam wjechać. Troszeczkę tam drewna dostarczymy, niech się cieszą, niech mają. Dobra, tylko teraz co? Górą, nie? Tam się chyba górą dało wjechać tylko. Tu jeszcze sobie jedyneczkę plus wrzucimy, da się, czy nie, czy za mało? O, za mało mocy, za mało mocy. No to na jedyneczce przynajmniej pod górę podjedziemy. Tylko się w te kolejne z powrotem wpasuje. I teraz może jedynka plus? Nie, dobra, tutaj nie ma co szaleć. Na jedyneczce sobie elegancko, pomalutku wjedziemy. Kamerę ze środka sobie odpalę, przynajmniej tutaj teraz już nie ma już takiej gęstwiny drzew po obu stronach, żebym musiał patrzeć, co się z kołami dzieje, chociaż i tak sobie mogę zajrzeć, przynajmniej na przednie kółka. No, powiedzmy, że mogę, no. Mogę podziwiać sobie wnętrze tego samochodu. Mniej więcej. Lusterko troszeczkę jakby się zepsuło, nie wiem, może wybiłem gdzieś po drodze, powiedzmy. Widzę tam jakieś tekstury, które się powinny znaleźć prawdopodobnie gdzieś indziej, albo to jest jakaś mapa tych, mapa cienia, czy światła, coś takiego, jakieś takie szare rzeczy, to chyba była jakaś mapa światła. Dobra, tu sobie kamerę jednak, albo nie, kij z tym, raz kozie śmierć. Kamera ze środka i jedziemy. Ostrożnie, bo nic nie widzę. No i zaraz, czy ja w ogóle... Aha, nie, dobrze, jedziemy dobrze. Myślałem, że to już gdzieś dalej, już to już gdzieś było, ale to jeszcze kawałeczek. Kawałeczek stąd. I tu już jedynkę plus mi się uda wrzucić. Ło, jak wyrwałem do przodu, aż mnie w fotel wcisnęło, zobaczcie. Kurczę. Tak to powinno wyglądać. Z takimi prędkościami to ja tu mogę jeździć. No i jesteśmy u celu. Zostanie nam na następny odcinek tylko jeden cel, ostatni, gdzie sobie pojedziemy elegancko gazikiem z pełną prędkością przez miasto, przez asfalt i tak dalej. No, dojechałem prawie na tory, wjechałem. Kamera tak i rozładuj. Dobra, także tu już rozładowany, 2 z 8, 2 z 8, 6 z 8, 4 z 8, także mi zostało jeszcze tylko tutaj w rogu i tu w następnym odcinku sobie pojedziemy naszym gazem 66. Ja sobie już zacznę, myślę, że tam z drewna, także sobie tylko po prostu przejdziemy, to będzie taki szybki, przyjemny odcineczek na koniec tej mapy. No chyba że chcecie więcej, to piszcie, ale to będzie już znowu to samo jeżdżenie tymi samymi autami na tych samych trasach, więc nie wiem, czy chcecie, czy coś nowego, może jakieś nowe mody mi się uda ogarnąć, jakąś nową mapę. Także to by było na tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie i na razie.